Kiedy wyemitowano pierwszy sezon Sanatorium Miłości, część widzów była oburzona. Na oficjalnym fanpage'u na Facebooku i pod artykułami można było przeczytać, że to skandal pokazywać takich starych ludzi w telewizji, że ludzie nie chcą oglądać pomarszczonych ciał na basenie, że nie chcą widzieć, jak seniorzy poznają nowych ludzi, że trzeba było nakręcić to z maks 50, 40, 30-latkami, zależnie od tego, w jakim wieku był ten, kto pisał komentarz. A tym z programu to won wnuki bawić i klepać kolejkę u lekarza. I choć równolatkowie uczestników byli programem zachwyceni, to dopiero nieśmiało przekonywali się do niego również młodsi widzowie. Teraz przy drugiej edycji głosów Won bawić wnuki jest już coraz mniej, a coraz większa rzesza widzów emocjonalnie przeżywa z uczestnikami ich radości i smutki. Co więcej, słowa senior i staruszek zaczynają znikać. W tym roku uczestnicy są także bardziej na chodzie. Choć przedział wieku jest zróżnicowany, to furorę, nie tylko wśród męskich uczestników, ale także wśród widzów, robi najmłodsza uczestniczka, zaledwie 61-letnia Iwona z Radomska, z pewnością nie może być nazwana staruszką. Słowo senior do niej również nie pasuje. To młoda, wysportowana blondynka, która kondycją zawstydziłaby niejednego dwudziestolatka. Panowie w programie prześcigają się w zawodach o serce radomszczanki. Iwona w niedawnym wywiadzie dla Dziennika Łódzkiego wyznała, że ma wielu adoratorów, ale marzy o tym, żeby się zakochać i poczuć znów motylę w brzuchu. Iwona twierdzi, że do udziału w programie namawiało ją wiele osób. Ostatecznie przekonała ją do tego sąsiadka. Choć Iwona od roku jest na emeryturze, a w życiu imała się różnych zajęć, w Polsce i poza jej granicami, z zawodu jest fizjoterapeutką, co może tłumaczyć jej zamiłowanie do sportu. Bardzo często o nim mówi w programie, a także w wywiadach, które licznie ukazują się od emisji pierwszego odcinka Sanatorium Miłości. Swój dzień rozpoczyna od gimnastyki, mimo że mieszka sama w domu, wykonuje samotnie wszystkie prace domowe, sama rąbie drewno, to na wszystko starcza jej czasu. Iwona postanowiła ten czas wykorzystać. Okazuje się, że zaradna kobieta planuje otworzenie centrum ruchu dla seniorów. Już po emisji zaczęła przymierzać się do organizacji zajęć z ruchu twarzy, które chce uzupełnić niecodziennymi zajęciami tanecznymi dla seniorów. Po tak udanym udziale w Sanatorium Miłości z pewnością nie zabraknie jej chętnych, do tego w różnym wieku, gdyż zyskała już spore grono fanów, które z odcinka na odcinek tylko się powiększa. To chyba udana promocja nowego biznesu. A wy, chcielibyście pójść na gimnastykę do Iwonki?